Dzień dobry moi drodzy, witam Was na tym wesołym kanale z domkami holenderskimi, nowymi używanymi. Marcin Majewski, Zlotniki 12. Moi drodzy, jest chwila, jest bardzo fajna pogoda, jest i domek kozak, <laughs> dlatego mam parę minut i chciałbym Wam przedstawić ten oto fajny domek. Tak jak doskonale wiecie, nowe domki generalnie specjalizują się w produkcji 35 m2. Robimy też większe i za 2 tygodnie zobaczycie takiego kozaka po raz pierwszy na tym kanale, dlatego że poprzedni właściciele nie pozwolili pokazać, a ci mówią: super, możesz pan pokazywać. Słuchajcie, oglądajmy. Domek 35 m2. No, zacznijmy jeszcze tam trochę pogadamy o tym. Często dzwonicie, pytacie odnośnie domków nowych, używanych. Tak zauważyłem, że dzwonicie, pytacie o te 35 metrów, ale no, patrząc po używkach, to chcecie 35 metrów używane, ale kupujecie i tak większe. Ja już nie rozumiem tego. W każdym razie niewielu jest z Was jako klientów, którzy konkretnie chcecie domek 35 metrów. Wszyscy z Was o nie pytają, ale te domki są sprzedawane jako ostatnie. Nadal dominują jak od lat te domki największe. Ale jest jedno małe ale. Ci, którzy z Was szukają nowego domku, przeważnie chcecie domki właśnie o takim metrażu, czyli 35 metrów kwadratowych. Ja tutaj produkuję domki 3,50 szerokie na 10 metrów długie, co daje właśnie ten metraż. Ale możemy też zrobić i szerszy, i krótszy, żeby zmieścić się w tych metrach kwadratowych, o które tam prosicie. Moi drodzy, <laughs> domek jest wyśmienity. Słuchajcie, robimy zawsze ładne domki, ale one są naprawdę coraz takie, wiecie, fajniejsze, coraz bardziej kochane. Ciężko to tak jest nazwać, określić. Po prostu są cudowne. Może tak, najprościej takim, wiecie, chłopskim, bo ja tam, wiecie, jestem taki prosty chłop. Po prostu są fajne. Fajne i musicie to zobaczyć, dlatego chodźcie, oglądajcie. Ten domek został zrobiony koloru brązowego. Poszycie jest to siding. Złoty dąb, kolor. Tutaj jest miejsce na dyszel. Dyszel zobaczycie z drugiej strony. Robimy tak, że ten dyszel można przełożyć ze strony czołowej na tylnią stronę. To zależy, jak tam domek będzie wprowadzany na działkę. Model domku, generalnie robimy 4 modele, ale dwa są modele takie ulubione, wasze ulubione, model Daly i model Złotniki. Kolejne dwa też tam robiliśmy chyba 4 czy 5 7 sztuk dokładnie, ale no nie są w większości gustów Was jako klientów. Okna jak zawsze koloru szarego. Dach jest też, przepraszam, że tak szary, grafitowy, wiecie. Dach jest też grafitowy. Sprawdźmy. I oczywiście jest dwuspadowy. Aha, pytacie, żeby robić też domki o innym nachyleniu kąta. Nie, nie przejdzie to. Oczywiście jest to do wykonania, ale moi drodzy, ja Wam takiego domku nie przewiozę. Wiecie, ja przewożę różne dziwne <laughs> ładunki i generalnie jest mało rzeczy, wiaduktów i dróg, po których nie boję się jechać, ale no jest to niewykonalne. Taki domek można tylko z innym kątem nachylenia dachu wykonać u Was na działce, ale ja się takich rzeczy nie podejmuję. Ja robię domki mobilne, czyli one są produkowane u mnie. Domek jest załadowany na ciężarówkę i ciemną nocą zasuwa do Was na działkę. Często jesteście zdziwieni, panie, no ale jak? No ja bym chciał domek tam po obiedzie, może przed kolacją, wie pan, bo taka fajna pora, grilla by się od razu zrobiła. Nie. <laughs> Można wszystko, ale domek obojętnie. Nowy czy używany, rozmawiam o tych szerokich, powyżej tam 3 metrów, one jeżdżą tylko nocą, także domek może być u Was o pierwszej w nocy, o trzeciej bądź o piątej. To wszystko nie zależy ode mnie. To zależy od Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad, bo sobie pewnie sprawy nie zdajecie, że taki domek wymaga specjalnego zezwolenia na przejazd. I co województwo jest to ustalane inaczej, dlatego musicie wziąć to pod uwagę, że domek nie dojedzie do Was ani na obiad, ani po obiedzie, ani na kolację. Tylko ciemną nocą, kiedy po prostu chce Wam się spać. No i wtedy też musi być traktor. Pamiętajcie zawsze o traktorze, takiego domku ze szwagrem nie wepchniecie żadnym Oplem, Mercedesem, nawet Sprinterem, możecie tylko ze szwagrem sprzęgło spalić i potem je naprawić. No, chodźmy. Moi drodzy, miejsce tutaj jest, są mocowania na rynny, jest i wentylacja. Oczywiście, jak już tam mówiłem w poprzednich filmikach, o ile tam oglądacie, chociaż nie wiem dlaczego jakoś spadła oglądalność. Nie lajkujecie do góry, nie lajkujecie do dołu, nie wiem co się dzieje. Tak czasami się zastanawiam, czy nakręcać te filmy, czy nie nakręcać, no. Ale czasami się zdarzy, że ktoś wpadnie na złotniki i mówi: o panie, bo tam żeśmy oglądali kiedyś tam film i tak mówimy, zajrzymy, coś pooglądamy. Słuchajcie, ja was zapraszam wszystkich. Pamiętajcie, że nie musicie u mnie kupować, ale chciałbym, żebyście przyjechali, zobaczyli, co mam w ofercie danego dnia, może za tydzień, bądź za dwa, bo wiecie, u mnie nie jest muzeum. Domki przyjeżdżają i się sprzedają na bieżąco.
Jeżeli chcecie, wiecie, pooglądać, nie wiem, 100 czy 200 domków w jednym miejscu, to musicie jechać w inne miejsca, jest ich wiele w kraju. I tam koledzy mają, wiecie, tak powystawiane i dużo można, wiecie, wziąć koszyczki takie piknikowe z termosikiem, z herbatką, pooglądać. U mnie domki też przyjeżdżają, ale są na tyle ładne, że wiecie, one idą z marszu. One nie stoją tygodnia, nie stoją dwóch, po prostu przyjeżdżają, są sprawdzane i wyjeżdżają. Bo one nie mają stać u mnie, tylko mają stać u was na działkach. Dobra, lecimy z tematem. Zobaczcie, rynienki. Kamerka, wiecie, wszystkiego tutaj nie uchwyci, ale coś tam może uda się obejrzeć. Tu mamy okno od sypialni tej mniejszej. Tu mamy okno od łazienki. Tu mamy okno od salonu. A są tutaj dwa. Kolejny uchwyt do rynny. No i co jest charakterystyczne w modelu Daly, jest to, że on posiada niesamowite tutaj okno. Okno i to jest też zarazem wyjście. Ta oferta jest w sumie skierowana dla ludzi, którzy mają fajny jakiś widok na działce, który lubią, czy na jezioro, czy na jakieś drzewka, czy na las, czy nawet na swoje kwiaty. Chociaż nie wiem dlaczego coraz rzadziej, bo wiecie, ja też jako szef jeżdżę do was z domkami na działki. Coraz mniej kwiatów na tych działkach jest. Wszyscy jakąś tam trawę z rolki albo jakieś dziwne rzeczy, no jakoś mało kwiatów. I zobaczcie, to okno daje naprawdę taki fajny efekt, gdy jest chłodno, bo pamiętajcie, domek takiej klasy też dobrze jak ma taras, bo wy często zapominacie, że taki taras trzeba zrobić. To nie jest tania rzecz. Mowa o tarasie, zresztą domek też nie jest tani, ale też pamiętajcie, że u mnie jest najtaniej. No to nie da rady. Nie, słuchajcie, tak jak w ostatnim filmie powiedziałem, że wyciągam tutaj dyszkę i słuchajcie, ta dyszka jeszcze jest, o proszę, dla tych, którzy gdzieś kupią taniej domek takiej klasy, konkurencja, wiecie, konkurencja nie śpi, oni tam kombinują, żeby mnie tutaj przebić. No nie da rady, słuchajcie. Miesiąc czasu minęło, jeszcze nikt tutaj nie przyjechał po tą należną dyszkę. Także póki co ta dyszka cały czas jest i czeka dla znalazcy lepszej firmy. Słuchajcie, tutaj jest dyszelek, tak jak Wam mówiłem z tamtej strony, ten dyszelek jest odkręcany na śrubę. Można go albo regulować, bądź przestawić na drugą stronę. Tu mamy jeszcze, pan majster widać, że zrobił wyjście.
To jest wyjście prądowe. Tu mamy antenę. Oczywiście domek jest oświetlony. Aha, no bardzo ważna rzecz. 3,50 domek ma tutaj po szerokości. Ja tutaj nie doliczam tego wypustu. Po prostu tutaj dochodzi jakieś 25-30 cm. O, widzicie, to jest akurat staw. Także ten domek jakby stał drugą stroną, no to pięknie można by było na ten stawik patrzeć w chłodne dni. No bo w ciepłe dni to wiadomo, przed domkiem taras i siedzimy na tarasie i patrzymy sobie na staw, albo jak rybacy, a pozdrawiam wszystkich rybaków, bo czasami też zaglądacie, coś tam kupujecie, albo jeszcze nie wiecie, czego szukacie. Podziwiam Was za cierpliwość. No i jak rybak to sobie zarzuca wędeczkę, siedzi na tarasie i ogląda. Dobra. Tak on wygląda tutaj z tej strony. Jest to okno tutaj, drzwi, są to drzwi wejściowe. Tu mamy okno, które jest w korytarzu. I tutaj jest zastosowany fix, po to, żeby ten domek był jasny w środku. No i tu mamy jeszcze jedno wyprowadzenie na gniazdko. No i spójrzmy na ramę. Słuchajcie, z ramami też was nikt nie przebije. Zobaczcie. Wszystko jest tutaj ręcznie, moi drodzy, robione w złotnikach na miejscu. Ramy nie są gdzieś kupowane w świecie, przywożone, transportowane, spawane przez innych tam rzemieślników, inne firmy. Wszystko jest tutaj od podstaw. Słuchajcie, robione na miejscu. No, także domek też ma ocieplenie, 10 cm jest podłoga, 10 cm ściany i sufit to samo. Tu mamy wyjście prądowe. Dobra, no co? Trzeba zobaczyć, jak on tam w środku wygląda. Ściągamy buciki, pamiętajcie, zawsze trzeba zdejmować buty. Nie ma innej możliwości. No i jak zawsze, no słuchajcie, czuć tutaj zapach świeżości, zapach jakości. Nic dodać, nic ująć. No. Brakuje tylko mebli, powiedzmy. Brakuje tylko mebli. Mebli Wam nie założę, dlatego że nie jestem w stanie Wam wyliczyć. Wiecie, teraz, a tak w ogóle. Ciężko jest określić, wiecie, jakieś ceny, bo ceny się zmieniają z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień. Ja zawsze jak zakupuję materiały, to kupuję, zależy jak tam z kasiorą, wiecie, no ja też nie śpię na pieniądzach, ale staram się tak, wiecie, na 4, na 6 domków, wiecie, kupić, żeby jak przyjedziecie do mnie, to żeby ta cena nie uległa zmianie. No i tam trzech klientów się zdecydowało, słuchajcie, i Są jeszcze materiały na 3 domki w starej cenie, czyli w kwocie 120 tysięcy, bo już od maja, już teraz stal zdrożała, wiecie, niedługo będę kupował, te domki będą kosztowały jakieś tam 123, 124 tysiące, także weźcie to pod uwagę, jeżeli ktoś tam słabo stoi finansowo, nie chce przepłacać, bo wiecie, to ja na tym nie zarabiam, no tylko jest taka koniunktura w kraju, a nie inna. No to jeszcze w tej kwocie 120 tysięcy, tak jak widzicie ten domek, na tą kwotę się załapie. Pamiętajcie, że u mnie nie płacicie jeszcze za transport, bo ja, bardzo ważna rzecz, mam też swój transport i Was to w ogóle nie interesuje. Co to znaczy transport? No, domek, wiecie, podjeżdża ciężarówka, jest domek załadowany i jedzie do Was na działkę. Jest przed działką zdjęty i wtedy musi być ten traktor, o którym zawsze Wam mówię, do wprowadzenia go do miejsca docelowego. Moi drodzy, no zobaczcie. O! Wiecie co, zobaczę, czy na palcach stanę. Nie sięgam. Mam 193 tutaj. O! I nie sięgam. Brakuje tutaj jeszcze ze 3-4 cm. No. Cymes, po prostu cymes. Oczywiście tutaj tradycyjnie dokładam Wam moskitiery. Przyjeżdża tutaj pan, specjalnie mierzy okna. One nie są gdzieś, wiecie, kupowane po krzakach, w marketach. Także przyjeżdża pan, specjalnie mierzy, wiecie, okienka i tutaj Wam on je dokłada. Tak samo grzejniki. Zawsze Wam dokładam grzejniki. I dokładam też schody takie na start. Dostajecie też rzemieślnicze schody. Drewniane, bardzo fajne, solidne. Mam stolarza, słuchajcie, chłop taki naprawdę jeszcze troszkę większy jak ja, ale schody też robi kozackie. Mało tego, właśnie. A tak w ogóle to chciałbym Was wszystkich pozdrowić. Czy Wam się te domki podobają, czy nie podobają, pozdrawiam wszystkich. Tych, którzy zakupili, tych, którzy byli, nie zakupili i tych, którzy tam oglądają. Nawet z ciekawości te domki. No, ale stolarz robi naprawdę... Aha, <laughs> wiecie, bo tak mówię. Robi takie te schody, że słuchajcie, co niektórzy jak kupili 10 lat temu, to dopiero teraz przyjeżdżają po nowe, bo po 10 latach, wiecie, im te schody się rozlazły. Ale pamiętajcie, że te schody są drewniane i one przez te 10 lat stały zima, lato, zima, lato, wiosna, cały czas na dworze. No. Dobra, zobaczcie tą ścianę. Oczywiście tak został domek tutaj zrobiony, kolorystykę możemy wybrać, jeżeli chcecie. Na moje oko, na moje gusta wydaje mi się, że to jest bardzo ładne i sympatyczne. Lepiej tutaj nie wymyślicie jak ja, bądź tam moi majstrowie. Nie przebijecie ich. Słuchajcie, w domku jest pełno gniazdek. Często pytacie, panie, antena jest? Tak, jest antena. Słuchajcie, jest antena we wszystkich pomieszczeniach, także ten domek ma... No nie, no pomyliłem się, bo w łazience nie macie telewizora. No. Ale jak ktoś się uprze, to też tam pociągniemy instalację pod antenę.
No. Ilość kluczyków 3, proszę, gniazdeczka, oświetlonko. Aha, no bo pytacie, tutaj słuchajcie, są panele, są to panele. Możemy też zrobić boazerię, ale pamiętajcie, jeżeli chcecie domek w boazerii, jest 15 tysięcy droższa. Boazerię przywozimy specjalnie z okolic Zakopanego, z Limanowej. Jest tam taki nieduży taki producent, on robi tą boazerię niesamowitą, bardzo fajną. Wiecie, można też kupić w Castoramie, jeżeli chcecie mieć tańszą i też powiedzmy no niezłą, to połowę tego kosztuje w Castoramie, ale tam jest, wiecie, bardzo dużo sęków, odrzutów, po prostu byle co. Jeszcze się nie zdarzyło, żeby ktoś z Was chciał tą z Castoramy. Generalnie tu nic nie jest z Castoramy, oprócz, proszę bardzo, tego brodzika. O, to jest tam z Castoramy bądź z Obi. No niestety nie ma tutaj nigdzie lokalnego handlarza, gdzie można coś takiego kupić. No dlatego wszystkie materiały kupujemy w lokalnych hurtowniach, oczywiście po jak najmniejszej cenie, żebyście nie musieli przepłacać i mówić, panie, dlaczego tak drogo? No. Bardzo ważna sprawa. Wyszliśmy z firaneczek, robimy teraz roletki, dzień i noc i wyszliśmy też z paneli podłogowych. Te panele, które widzicie, są to panele winylowe. Takie zmiany tutaj nastąpiły we firmie. Bardziej Wam się to podoba, jesteście bardziej zadowoleni. Dobra, byliśmy chwilę w łazience, chodźmy jeszcze raz, bo nie wszystko tu Wam powiedziałem. Możemy, bo tutaj niektórzy z Was wolą takie płaskie no, brodziki, a większość, znaczy niektórzy z Was wolą te płaskie, a niektórzy z takim głębszym wejściem. No to jest dobre dla dzieci. No i tu mamy jeszcze boiler i tu jest generalnie miejsce na pralkę. No i tu mamy toaletę. Wszystko jest nowe, fajne. Dobra, i tu mamy zlewozmywak. Dobra, wejdźmy teraz do sypialni. O, tu jeszcze coś zostało, domek był przed chwilą odkurzany. Tak wygląda sypialnia, dwa gniazdka, wentylacja, oświetlenie, dwa łóżka można śmiało wstawić. I tak wygląda sypialnia małżeńska. I generalnie tak wygląda domek 35 m2. W cenie 120 tysięcy. Do końca maja mamy jeszcze 3 wolne stanowiska. W tej kwocie możemy Wam taki domek zrobić. Oczywiście z zewnątrz może być szary bądź brązowy, może być też biały, ale białe jakoś tak niezbyt fajnie wyglądają. I cóż, zapraszam na oględziny. Wszystkiego dobrego, cześć, hej!